Mordy, ja jestem Kacper, witam na moim kanale. Dzisiaj jest Michalina i dzisiaj będzie budujemy domki sobie.
Cześć.
I pozdrawiam osoby, jak będą... Pozdrawiam sto tysięcy w górę i subskrypcję i teraz budujemy sobie domki. Mamy z każdego bloku mamy, nie wiem, ale dziesięć minut albo ileś. I ten. I mamy dziesięć minut i przepraszam za reklamę w tle. Zostawicie sto tysięcy w górę i będzie nowy odcinek. No i ten. Jakbyście chcieli jakiś odcinek z aut czy czegoś, proszę do mnie dzwonić albo z G T A, to proszę do mnie pisać i wam nagramy. I teraz z Michaliną zaczynamy. O, Miela już weszła na serwer. To Miela, jaki budujesz domek?
Drewno.
Dobrze.
Nikogo nie ma tutaj. Nikogo nie ma.
Mój brat też jest na serwerze, ale gra tylko. Z nami on dzisiaj nie uczestniczy w odcinku, prawda? Ty, Mateusz?
No.
Nie uczestniczy z nami, tylko my, my, my dzisiaj, my tylko dzisiaj gramy.
To jest
Sorki za reklamy. Cały czas będą reklamy, ale nie wiem, jak to zrobić, ale
To będzie rzadko.
rzadko będzie.
Ja się będę gapił.
Jakbyście chcieli jakieś gry, to mówcie od razu.
A ja się gapiał. Ja będę się gapiał, baba.
Mateusz, wiesz co, to, to graj się tam i ten.
Co? A ja sobie się gapię.
Dobrze, tam masz. Zrób ten fontannę czy coś i...
Patrzcie, co robicie.
Dobrze. Tylko nie podlatuj. I ten. I no, jakbyście chcieli grę, to napisać i ja zrobię tą grę, zagram sobie.
Ty wracam.
Ja zbuduję dzisiaj domek pod, pod ziemią. Obracam sobie, obracamy ładnie.
Dobra, chyba też mówię.
Ty, Mateusz, dzisiaj ma takie coś.
Dobra.
Można coś się chce budować, ja może basen się zbuduję, nie wiem. Ale jakbyście chcieli więcej odcinek, to proszę ten. I, I dzisiaj będziemy, zaraz zobaczymy domki. Może widzimy się zaraz, może po cięciu, bo nie wiem. Ale jak chcecie zobaczyć ten cały, to yy, trzeba zacząć. Jakoś tam idzie dobrze, ale reklama znowu i
Polecać.
Mhm.
i znowu będzie dzisiaj, ale ładny domek. Ale ładny będzie. Podłogę buduję z, z tego, z, z kobla. No i tak ten. Pozdrawiam. Jak macie choinkę ubraną, to napiszcie. Hashtag dzisiaj domek, to przypnę serduszko.
Jak chcecie, żebyśmy coś zrobili.
Jakiś challenge, to mówcie od razu.
Ja sobie coś buduję.
Albo spotkać się, napisać na żywo, to się można spotkać. Jak dobijecie ileś, to będzie dobrze, nie? Ale spróbujcie dobić i polecić swoim koleżankom, kolegom. Sorki za wyjście.
Bo dlatego tak
Dobra, to my, to my skończymy, pokażemy wam całego i dziękuję Miela za budowanie.